Dopamina działa krótkofalowo, przynosi nagrodę tu i teraz. Taki dreszczyk emocji, ekscytację, motywację. Serotonina natomiast odpowiada za długofalowe szczęście. Spokój, poczucie wartości, spełnienia, stabilność emocjonalną. Ludzie naturalnie dążą do maksymalizacji dopaminy, szukając natychmiastowych nagród. W praktyce oznacza to pogoń za ekscytacją, nowymi wyzwaniami i doświadczeniami, niestety kosztem stabilnego zadowolenia, które daje serotonina. Tak mamy. Mamy tak ewolucyjnie, mamy tak kulturowo, to jest wzmacniane. Natomiast mamy też na szczęście naszą wspaniałą korę przedczołową, która ma swoje hamowanie i mogąc to wszystko zaobserwować, wziąć do kupy, jakoś możemy wysnuć wniosek, że no dobra, no ale to ja też mogę tym trochę pozarządzać. Symbolicznie można by powiedzieć, że na przykład wychodzenie z uzależnień jest o procesie zmiany tego, co daje wysokie piki dopaminowe, na stabilniejszy rozkład serotoniny. Na to, by karmić się tym, co daje więcej stabilnego zadowolenia niż haju. To też bywa źródłem oporu i smutku, bo pociąga za sobą myśli o stracie. Jeśli mam zrezygnować z czegoś mocno stymulującego, a załóżmy, to jest moja jedyna przyjemność, jaką znam, no to co dalej? Co ćpać po odwyku? No i to jest pytanie, czy ćpać, czy może z czasem można nauczyć mózg inaczej, ale uznając to, że proces zmiany zawiera w sobie dyskomfort. Tracimy coś, bo zmiana zakłada straty, a wybieramy coś innego. Tego się uczymy w procesie psychoterapii. Jak być przy sobie w tych uczuciach, w tym dyskomforcie, jak bardziej być, a nie działać. Nie galopować z masami w jakiś wir działań, tylko oswajać trud zmiany. Wiele procesów psychoterapeutycznych ma w swojej naturze między innymi tę zmianę z dominacji działań na obecność i z dominacji dopaminy w życiu na balans serotoniny i dopaminy. Cały materiał znajdziecie Państwo na kanale Kamila Kaźmierczak na YouTube.